Różne rozwiązania. Kładki, mostki, kapy.
Różnie to nazywają.
Różnie to nazywają. Kiedyś stosowane panewki, teraz odlew.
Mhm.
Zrobiony odlew, założone. Przyjeżdża maszyna, robi nam oś, podwałek.
Mówimy o fabryce.
Składamy w fabryce. Składamy, działa. Przyjeżdża. W takim rozwiązaniu możemy ratować brak prawidłowego wymiaru poprzez osiowanie.
Tak, w takim rozwiązaniu bez większego problemu, ponieważ jesteśmy w stanie, na drugiej hali tutaj w tej firmie jest taka maszyna specjalnie do tego skonstruowana. Te mostki po odkręceniu, po, po skręceniu bez wałków, po mierzeniu wiemy, jaką korektę należałoby wykonać. Zakładamy, że wałek nadaje się do użytku lub użyjemy nowego. Te mostki się planuje, czyli zbliża się tak naprawdę je do głowicy. Tam się otwór wtedy robi owalny. Istnieje maszyna, która później nam przez wszystkie, w tym przypadku raz, dwa, trzy, cztery, pięć mostków, przechodzi odpowiednim narzędziem, robiąc okrągłe otwory o wymiarze takim, jak potrzebuje wałek rozrządu.
Tomek, mówiliśmy o osiowaniu wałków, mhm. że da się to zrobić. To prawda, da się to zrobić, ale jest to potwornie niebezpieczne i ryzykowne.
Zwłaszcza w dzisiejszych nowoczesnych silnikach.
Tak, przy nowoczesnych silnikach, tak jak przed grupie T F S I, e, gdzie mamy, nie mamy kap, tylko mamy odlany dekiel górny, który jest od razu, służy jako kapa, czyli cały dekiel nam trzyma wałki.
Mhm.
Obniżanie e, jakiekolwiek, czyli osiowanie tego elementu powoduje to, że zmienia nam się nacisk i praca hydrauliki, geometria, tak, geometria hydrauliki, geometria rozrządu, to wszystko się zmienia.
Geometria całego rozrządu. Tak, to jest niebezpieczne. Mhm.
E, I jak wiemy z naszych doświadczeń, bo też wiele tematów omawialiśmy z T F S I-kami, nawet zastosowanie podkładek, które wymyśliła Ferrea pod hydraulikę dedykowanych, mieliśmy z tymi silnikami ogromne problemy po zastosowaniu tych podkładek, a te podkładki to było chyba pięć setek tak naprawdę grubości, pięć dych, przepraszam, pięć dych, pięć dych, one były bardzo cienkie i generowały problem, więc osiowanie zrobić się da.
Teoretycznie dedykowanych.
Z tego, co ja się orientuję, Andrzej tutaj w Krasnobrodzka Classic Engine nie podejmuje się tych wyzwań i nie chce tego robić, ponieważ w nowoczesnych silnikach niesie to ryzyko.
W nowoczesnych silnikach jest to tak, jest to ryzyko.
Old mobile rządzą się swoimi prawami, sport również, więc różne rzeczy się robi i, i różne rzeczy się modyfikuje, przerabia, ale to już jest twoja ogromna, niesamowita wiedza, co wolno zrobić, czego nie wolno zrobić, ale też eksperymenty, bo Też,
Sport również. W sporcie jest na to miejsce, w silnikach seryjnych nie ma na to miejsca.
też opowiemy o tym w cyklu, w cyklu filmów odnośnie motorsportu z Twoim udziałem.
Dlatego
Nie będziemy teraz to wchodzili, bo znowu się zapędzimy i pójdziemy, popłyniemy w tą stronę.
popłyniemy.
Tam też popowiadamy o flow benchu, o przepływach, o milionie procesów po prostu, które są fascynujące.
Masz rację, nie będzie to jeden odcinek.
Nie będzie, będzie to seria odcinków. Ja jestem tym świadomy, że z Twoją wiedzą, z Twoim doświadczeniem, z moją upierdliwością, <laughs> to na pewno, <laughs> ja to nazywam upierdliwością, więc to na pewno e, zbuduje e, kupę materiału, miejmy nadzieję ciekawego materiału, ale wracając do osiowania.
Nazwijmy to dociekliwością.
Można to zrobić, technologicznie jest to wykonalne, ale w żaden sposób nie zalecamy tego.
I też nie we wszystkich naprawdę silnikach, bo są, tak jak mówisz, silniki, w których wałek nie wchodzi między dwa elementy skręcane, tylko ma swoje, swój otwór. Można tam wrzucać panewkę, ale naprawdę ekonomicznie nieuzasadnione, bardzo ryzykowne. Łatwiej jest taki element kupić sprawny, niż go naprawiać. Na pewno taniej. Przy seryjnych samochodach pewne rzeczy nie mają sensu.
Wracamy do punktu wyjścia. Zrobić można wszystko, nie wszystko robić jest sens.
Dokładnie tak. Rządu.
Ale to też jest operacja, którą trzeba przemyśleć, ponieważ
Rzadko kto to robi. Rzadko kto sobie zdaje z tego sprawę, że powinno się to zrobić.
oczywiście osiowanie jak najbardziej, natomiast osiowania nie, osiowania nie można robić w nieskończoność, bo również obniżamy wałek względem,
Nie we wszystkich przypadkach, ale w większości... Tak. Przybliżamy go jakby do zaworów, do elementów współpracujących.
czy przybliżamy go względem hydrauliki lub mechaniki.
Mhm.
Opowiedz o tym, czym to się różni?
No tu by trzeba jakby drobną dygresję na temat różnic między hydrauliką a mechaniką, chociaż to nie jest krótki temat, bo to...
I za chwilę wejdziemy w świat motorsportu. Dlaczego hydraulikę zamieniamy na mechanikę?
Tak, tak. W motorsporcie w większości powody są...
No?
Nie idźmy tą drogą. E, w większości dzisiejszych silników mamy tak naprawdę dwa rozwiązania, jeśli chodzi o luzy zaworowe. Hydraulikę i mechanikę. Mechanika ma swój konkretny luz, fabryka go podaje, należy go ustawić w tolerancji niewielkiej płytkami, elementami regulacyjnymi lub nieraz są całe szklanki, które są elementem regulacyjnym opisane, jaką mają wysokość.
Na hali obok jest specjalistyczna maszyna, dzięki której możemy precyzyjnie ustawić luzy w mechanice.
Dokładnie tak. Osobny dział, który służy akurat tylko i wyłącznie do ustawiania takich rzeczy, bo to wymaga precyzji i dużej wiedzy człowieka, który to robi.
I czasu.
To jest dosyć ważna rzecz, bo to daje nam później trwałość tej głowicy, tego, tych elementów współpracujących. Nie ma tego problemu przy hydraulice, ponieważ tam jest luz zerowy.
Szklanka hydrauliczna praktycznie cały czas dotyka wałka. Jest inaczej skonstruowana krzywka, nie ma rozbiegów. Tu kiedyś przy sporcie opowiemy.
I hydraulika nam kompensuje cały czas ciśnieniem oleju ten luz.
Tak, kompensuje nam chociażby również to, że zawór, zwłaszcza w silnikach benzynowych na gazie często, coraz głębiej wchodzi w głowicę, bo się wypala gniazdo. On dalej może być szczelny, on coraz głębiej wchodzi w głowicę. I hydraulika nam to kompensuje. Mechanika nie. Ten luz w pewnym momencie spadnie do zera, zawór będzie podparty i stracimy ciśnienie sprężania. No. I też właśnie ważne jest, żeby ktoś to kiedyś na etapie rozbierania, tuż przed rozebraniem umiał nam zweryfikować.
Zweryfikować.
Hydraulika ma też swoje wady, bo potrafi przestać działać, a wtedy skok hydrauliki jest od półtora do trzech milimetrów nieraz.
Potrafi się zblokować na sztywno.
Ona się potrafi zblokować i pod, podeprzeć zawór, to jest rzadziej, a potrafi nie chcieć się rozpompować i wtedy mamy nagle trzy milimetrowy luz zaworowy, który jest nieakceptowalny przez takie rzeczy. Ten zawór jest, uderza o gniazdo zaworowe. On się też uszkodzi wcześniej czy później. To słychać w większości przypadków. Wprawne ucho mechanika usłyszy, że coś jest nie w porządku. Wie, że w tym samochodzie jest hydraulika i będzie to natychmiast wyłapie taką usterkę dosyć precyzyjnie. No, musi być wprawne ucho. E, wracając jeszcze na chwileczkę do tych elementów, jeśli chodzi o łożyskowanie wałków rozrządu. To rzadko kto robi. W większości głowic nie trzeba tego robić, ale trzeba to zweryfikować.
Pomierzyć.
Tak, po prostu trzeba to rozebrać, wyjąć wałki, umyć, złożyć właściwym momentem, dokręcić śrubki, średnicówka, mikromierz i to zweryfikować, żebyśmy klientowi nie oddali głowicy, która po założeniu nie będzie się nadawała, tak jak już wcześniej nadmieniliśmy, na wolnych obrotach przy rozgrzanym oleju nagle jest ciśnienie oleju i nie wiadomo czemu.
Mikromierz, średnicówka. Przy dzisiejszej technologii i te, tych narzędzi, które mamy dostępne ogólnie, możemy nawet zweryfikować przy wyjętym wałku i skręconych kapach, czy tu nie jest jakiś lekki banan. I przy nowoczesnych urządzeniach pomiarowych, laserowych, ramionach pomiarowych, jesteśmy w stanie z dokładnością do dwudziestu mikronów, czyli dwudziestu tysięcznych milimetra, zmierzyć, czy tutaj mamy oś idealną, czy mamy banan w jedną lub w drugą stronę.
Tak? Czy jest oś? Mhm.
Oczywiście to są elementy dosyć kosztowne w diagnostyce, w pomiarach i tak dalej, ale takie narzędzia również istnieją, więc gdybyśmy mieli na przykład taką głowicę, jak budujesz do motorsportu, to wtedy już jak gdyby ta cena ma drugorzędne znaczenie, ale efekt końcowy jest najważniejszy.
Tak, to już jest... Tak.
Ale o tym w następnym odcinku. Ten motorsport mnie i ciebie cały czas idziemy w tym kierunku.
Cały czas nas ciągnie, widzę. E, jeszcze na chwileczkę wracając, do, dlaczego tak ważna jest informacja od mechanika? Ponieważ jeśli mechanik powie, że ten silnik uległ silnemu przegrzaniu, to od razu powinno się nasuwać zweryfikowanie, czy ta głowica nie wygięła się w którąś stronę. Proszę, proszę wierzcie mi, ale ja już widziałem takie głowice, zwłaszcza takie, które są składane z dwóch elementów, czyli element, gdzie chodzą wałki rozrządu i element, w którym są osadzone zawory z kanałami, że potrafiła być wygięta o pół milimetra. Prawda? Rzucisz na maszynę do planowania, ją wyrównasz, ale wszystkie inne elementy współpracujące z tą głowicą nagle muszą zostać przykręcone do czegoś, co jest wygięte w łuk i przestają współpracować prawidłowo. Taka oś nagle już nie jest osią. Jakby wyznaczyć dzięki temu urządzeniu pomiarowemu, które mówisz, punkty, w których są poszczególne klapy, to by stworzyły pewien ruch. Łuk to nie działa przy ruchu obrotowym.
Tak, dlatego weryfikacja takiej głowicy to jest jedna z kluczowych, jedno z kluczowych założeń poprawnej, poprawnej, poprawnej naprawy takiej głowicy w etapie końcowym.
Najważniejsze. Tak.
Ok, mamy praktycznie omówiony cały aspekt związany z wałkami, rozwiązania związane z hydrauliką, mechaniką,
Hydraulika, mechanika. Jeszcze istnieje, pamiętajmy, że istnieją jeszcze inne rozwiązania, jeśli chodzi o rozrząd, czyli dźwigienka i szklanka.
szklanki i szklanka.
Takie dwa podstawowe rodzaje.
Tak, dźwigienka i szklanka.
Nie będziemy się na razie wgłębiać tego dalej, bo to jakby nie, nie ten moment.
Będziemy to omawiali w kolejnych odcinkach, e, ażeby to dokładnie omówić różnice i pokazać, ponieważ ma- materiału, który możemy nakręcić na temat głowic, jest tak dużo, że nie wiem, czy by nam starczyło miesiąca albo nawet dwóch, żeby to nakręcić, a co dopiero, żeby to zmontować w jakikolwiek sposób ciekawy dla naszego widza, ponieważ tej wiedzy merytorycznej jest tak dużo i procesów zachodzących w głowicy, tak, jest tak dużo.
Wady i zalety rozwiązań. A wydawałoby się, że to takie proste urządzenie.
Kolejny, kolejny aspekt w głowicy, czyli komora spalania, kanały dolotowe, kanały wydechowe.
Mhm.
I to już jest troszeczkę, zachodzimy o tuning, ale troszeczkę jednak chciałbym wrócić do głowicy seryjnej, czyli bardzo popularny temat nagaru odkładającego się w kanałach.
No bezwzględnie zawsze y, jest tak, że w momencie, kiedy głowica tu trafia, to wszystkie tego typu rzeczy są usuwane, ponieważ to jest coś, co zmniejsza przekrój, czyli możliwość albo opróżnienia, albo napełnienia cylindra. Prawda? Więc te wszystkie rzeczy są bezwzględnie czyszczone, bo to jest ważne.
Czyli zakłóca nam to adaptację paliwową w nowoczesnej motoryzacji, tak?
Przepływ.
Znaczy nie tylko w nowoczesnej motoryzacji, ale w nowoczesnej motoryzacji możemy to bardzo łatwo wychwycić, jeżeli mamy narzędzia diagnostyczne, czyli widzimy, że proces spalania mieszanki w cylindrze jest zakłócony. Czyli mamy zbyt ubogą lub zbyt bogatą mieszankę.
Tak, wracając na przykład, nawiązując jeszcze na chwilkę do luzu na prowadnicy. Jeśli ten luz jest duży na zaworze wydechowym, to tamtędy jest zasysany również olej. Ten olej spala się już w kanale wydechowym, w głowicy, jak również w całym wydechu później, i przeważnie osadza w tej głowicy bardzo dużo nagaru. Nieraz No być może gdzieś pokażemy taki zawór e, po, prosto po zdemontowaniu. Nieraz na całym grzybku zaworowym potrafi być on oblepiony nagarem. Znajdziemy taki zawór, spróbujemy pokazać.
Najprostszy przykład, głowica T F S I, jest ich u nas pełno, więc głowica T F S I jeden osiem dwa zero, e, silniki drugiej generacji szczególnie są narażone na te...
Tak, to dobry przykład. To z bardzo niskimi pierścieniami tłokowymi.
Tak, <laughs> ale to jest temat kolejny rzeka e, i tutaj też kolejne mity odnośnie wadliwości lub niewadliwości silników T F S I.
Tak, tak.
Ja osobiście mówię, że nie są to wadliwe, ani żadne drugiej generacji, ani pierwszej, ani trzeciej.
Ale mają pewne wady konstrukcyjne drobne, które da się usunąć.
Też, też nie mają wad jak gdyby konstrukcyjnych, samych stricte w sobie, natomiast to jest temat na zupełnie inny, osobny materiał.
Osobny odcinek.
Eee, Okej. Czyli w ten sposób przygotowana głowica, czyli jak gdyby przed procesem obróbczym, czyli przepraszam, nie jest zrobiona, zweryfikowana głowica.
Zweryfikowana, umyta, przygotowana do obróbki.
Na tym, na tym etapie dzwoni, możemy dzwonić do klienta, powiedzieć:
Z najgorszą informacją, czyli kosztorys.
szanowny kliencie, mamy kosztorys, naprawa pana głowicy wymaga tego i tego, będzie to kosztowało tyle i tyle. Klient się decyduje, robimy, zaczynamy cały proces.
Mhm.
I w dzisiejszym materiale postaramy się pokazać właśnie, jak ten proces cały wygląda. Czyli zaczynamy od, tak jak powiedzieliśmy, od szczelności, rozpinamy całą głowicę i weryfikujemy każdy detal po kolei, obrabiamy, składamy, oddajemy klientowi.
Tak, i nam zależy na tym, żeby ten klient dostał produkt naprawdę taki, jak jest seryjny. E, dlaczego? W dzisiejszych silnikach bardzo ważną rzeczą jest to, co już też e, nadmieniłeś, komora spalania. W momencie, kiedy, a jedną z rodzajów napraw jest planowanie głowicy, w momencie, kiedy my tą głowicę zaczynamy planować, to zwłaszcza w nowoczesnych silnikach diesla to jest bardzo, bardzo ważny parametr, ponieważ tam jest bardzo blisko wszystko, wszystkiego. Tłoki, blisko zaworów w momencie, kiedy one zaczynają się uchylać, stopień sprężania tam jest bardzo ważny i w momencie, kiedy zaczynamy tą głowicę planować ponad wymiar fabryczny, to ona traci te parametry. Musimy to albo skorygować uszczelką, istnieją takie grubsze, albo niestety już, jeśli nie ma takiej możliwości, niestety nie, nie skorzystać z tej głowicy.
Albo dorabiać różnego rodzaju przekładki, patenty i tak dalej, ale to zawsze niesie ze sobą pewnego rodzaju ryzyko.
Albo, albo, tak, albo mieć głęb-, dużo głębszą, już taką bardziej motorsportową wiedzę i wiedzieć, że mogę na przykład o tyle wpuścić troszeczkę zawór. To jest taka metoda, która będzie skuteczna, ale naprawdę trzeba mieć sporą wiedzę, żeby ją zastosować. Da się to zrobić, ale to wpływa na bardzo wiele parametrów. Trzeba właśnie ten zawór skrócić, już hydraulika może nie i tak dalej, i tak dalej. Więc najlepiej, jeśli ta głowica e, Wymaga bardzo niewielkiego planowania, chociażby tak jak ta tutaj. Zobaczcie, to jest głowica, która została splanowana, opisana przy okazji przez fachowca, który to robił, o ile została splanowana.
osiem setek.
I to jest szalenie ważna informacja już dla osoby, która będzie zakładać. Przy silnikach benzynowych, tak jak ta, to jest mniej ważna rzecz, ale przy dzisiejszych dieslowskich to jest bardzo, bardzo ważna rzecz.
To oczywiście nie, to oczywiście nie jest głowica skończona, żeby ją oddać klientowi.
Ta wartość. Nie, nie, nie.
Tu jest zrobione po prostu tak.
Ja nie znam jej historii. Może klient zażyczył sobie tylko planowanie, bo wszystko inne jest doskonałe.
Tu jest zrobiony jakiś plan, ona jest tylko typowo poglądowa, także tutaj nie wiadomo co i jak.
Tego nie wiem. My też musimy robić to, co klient chce, na wyraźne życzenie.
Dokładnie. My możemy sugerować jako warsztat, czy jako firma obróbcza, czy jako ludzie.
Weryfikację, ale nieraz są klienci, którzy chcą tylko splanować.
Tak, bo to będzie działać. Może chwilę podziała, może nie, nie nasza w tym rola. Natomiast bardzo istotne jest to, żeby wiedza osoby, która będzie składała ten motor, e, znała wszelkiego rodzaju parametry. Bo nie tylko, nie tylko planujemy czasami głowicę, ale czasami planujemy też blok.
Tak.
I zdejmujemy dwa wymiary, czyli suma tych dwóch, dokładnie suma tych dwóch e, usuniętych
Zwłaszcza po przegrzaniu. Musi być jakoś skompensowana.
musi być skompensowana dokładnie, <coughs> przepraszam, bo coś mi w gardło weszło, e, musi być skompensowana właśnie tak jak powiedzieliśmy, albo uszczelką, albo przekładką, albo położeniem zaworu względem głowicy.
Obróbką tłoka, jeśli się to da, ale to są naprawdę już rzeczy, które nie są do naprawy jakby seryjnych samochodów.
Wymagają precyzji. To już wtedy technologia składania na plastelinę.
To jest naprawdę wiedza, którą musi być człowiek, który potrafi ogarnąć dokładnie z każdej strony tego.
Wtedy technologia składania na plastelinę, złożenie, rozkładanie, składanie, rozkładanie, składanie.
Bardzo wiele rzeczy trzeba zweryfikować.
Słuchajcie, to zajmuje naprawdę multum czasu, to się robi, ale to nie jest, to nie jest składanie silnika w godzinę, w dwie, trzy czy w dwa dni.
Tym się zajmuje motorsport. Nie.
Taki się silnik składa naprawdę przez bardzo długi czas. Czasami to zajmuje miesiąc, dwa, trzy, różnie, bo wykonamy jakiś test, odbija nam się zawór nie w tym miejscu, w którym powinien, albo jest za blisko tłoka, no bo
Trzeba rozłożyć silnik, obrobić znowu tłok, zrobić miejsce na... Ale to są rzeczy motorsportowe. Cały czas uciekamy w tą stronę.
tak, ale teraz, ale teraz wracam do serii, bo też zapominamy o tym, że temperatura jest kluczowa, ponieważ te elementy pracują i się rozszerzają.
Wróćmy do serii. Tak.
To nie jest tak, że zawór ma teraz wymiar X i on przy temperaturze Y, czyli nie wiem, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, sto stopni, będzie miał ten sam wymiar.
Będzie miał ten sam wymiar. Nie, nie będzie miał.
I teraz wszystkie te elementy, które mamy właśnie podczas składania silnika, musimy brać pod uwagę. Dlatego ten wymiar, który jest podany przez producenta, odległości między, na przykład w silniku diesla, między głowicą a blokiem, jest tak istotny.
Tak.
To nie jest tak, że e, pan Kaziu sobie to wymyślił, tylko to sztab ludzi, bardzo mądrych inżynierów w fabryce, w fabryce obliczyło to na wiele możliwych sposobów i musimy się tego trzymać.
I wiele popsutych motorów. Mhm.
My możemy mieć wiedzę i skorygować pewne rzeczy, bo wiemy, że będzie ciut lepiej lub ciut gorzej, bo wiemy o tym z doświadczenia, Jeżeli budujemy silnik na przykład do motorsportu, albo sobie odłożę to, bo to jednak mimo że aluminium, ale trochę waży.
Mhm.
Jeżeli wiemy, co robimy, mamy wiedzę, możemy polepszyć, ale też możemy popsuć.
Niestety tak.
Co się stanie, jeżeli założymy, szczególnie w silniku diesla, nie, w benzynie też, bo to jakby szczególnie niekoniecznie, ogólnie i w silniku diesla, i w silniku benzynowym zmienimy komorę spalania.
Każdy kij ma dwa końce. W jednym przypadku, jeśli oddalimy jakby głowicę od bloku, czyli odprężymy silnik, damy grubszą uszczelkę na przykład, spowodujemy spadek mocy przy nowoczesnych silnikach diesla, problemy już z procesem spalania, bo on jest bardzo precyzyjny. Stąd tak precyzyjne są wtryskiwacze i tak dalej. Jak pójdziemy w drugą stronę, czyli zbliżymy głowicę, czyli zmniejszymy, zwiększymy stopień sprężania, to po pierwsze w silnikach diesla możemy spowodować kolizję między tłokiem a głowicą,
Najczęściej.
kolizję między zaworem a tłokiem, troszkę rzadziej, no jak pójdzie już naprawdę ekstremalnie, zwłaszcza w tych silnikach, które są no dzisiaj nowoczesne, bo tam naprawdę wszystko jest blisko i na żyletki. W silnikach benzynowych bardzo podobnie, tam rzadziej zawór spotka się z tłokiem, bo odległości są w seryjnych samochodach, w seryjnych silnikach większe, ale musimy być bardzo ostrożni, zwłaszcza przy planowaniu bloku, żeby tłok nie zaczął nam wychodzić powyżej bloku, bo za chwileczkę spotka się z głowicą, ponieważ odległość między tłokiem a głowicą w większości silników, w zależności od średnicy tłoka, silnika skoku, waha się od zero przecinek sześć do jeden przecinek dwa, jeden przecinek trzy milimetra w dzisiejszych silnikach.
Umówmy się, na przykład, na przykład na przykładzie takiego silnika T F S I, my go zawsze doprężamy.
Tak.
Zawsze.
Każde planowanie tak naprawdę jest doprężeniem.
Nie ma możliwości, żebyśmy takiego silnika nie doprężyli, więc nie ma takiej, nie ma, nie, znaczy nie ma, to jest złe słowo, nie ma. Bo wszystko trzeba pomierzyć, zwymiarować, to jest podstawa, policzyć.
Tak.
Jeżeli to zrobimy i mieścimy się w jakiejś tolerancji, którą wiemy, że ona jest prawidłowa, możemy to zrobić, ale czy my możemy taki blok trzy cztery razy splanować, taką głowicę trzy cztery razy splanować?
Nie powinno się tego robić.
I to jest właśnie klucz całej zabawy, że
A nigdy nie wiemy, jaka była historia tego motoru wcześniej.
dokładnie, właśnie do tego dążę, że nie wiemy, co było robione wcześniej przez naszych poprzedników. Na przykład, jeżeli trafia taki remont silnika po raz kolejny do nas, tak? Zrobiła go jedna firma, druga, trzecia i dzięki temu, że mamy wzorcowe pomiary nowych bloków, e, dzięki temu jesteśmy w stanie taki blok zmierzyć i wiemy, ile on został obniżony.
Mhm. Tak. Tak, jak daleko jesteśmy od nominału. Tak, i to jest kluczowe.
I dzięki temu...
To jest bardzo ważny parametr.
Ale to są elementy, które są pomijane przez bardzo dużą ilość mechaników i jakby nie mając takiej wiedzy i świadomości, bardzo często jest wyrządzana krzywda klientom. Czyli bierzemy taki silnik, rozbieramy go, złożymy, pach, działa.
Chwilę pojeździ, ale mamy ogromne problemy z adaptacjami, mamy ogromne problemy z tym, że wyrzuca nam wyrzucać błędy zbyt wysokiego ciśnienia w cylindrze na przykład, tak, w nowoczesnych silnikach.
Pytanie, jak długo? Jeszcze jest jeden drobny aspekt. W niektórych silnikach nie ma to znaczenia, w niektórych ma. Przestawia ci się rozrząd. Jeśli ten rozrząd nie jest na klinach, tylko ustawiany na blokadach, on wraca do normy, mimo że zbliżyła się głowica do osi wałków, do osi wału korbowego. Tak to dokładnie jest. Ale są silniki, w których takich możliwości nie ma. Prawda? I nagle próbujesz ustawić na znaki, a te znaki się nie dają ustawić.
I to jest bardzo częsty przykład tego, że rozjeżdża nam się rozrząd o milimetr, dwa, półtorej, a to już jest bardzo dużo.
Prawda? Tak, przy dzisiejszych silnikach to jest bardzo dużo.
My przy głowicach mówimy o zwymiarowaniu w setkach, w setnych milimetrach.
W planowaniu zero przecinek osiem setnych milimetra.
Prowadnica w setkach. Wszystko jest spasowane w setnych milimetrach. Tu mówimy o milimetrze. W całej motoryzacji operujemy wymiarami, które są mniejsze niż grubość, średnia grubość włosa, tak? Czyli cały czas jesteśmy poniżej praktycznie tego wymiaru. Nie we wszystkich przypadkach, ale w większości są to bardzo precyzyjnie spasowane elementy do sie- względem siebie.
Dlatego tak, dlatego tak ważnym jest czynnik ludzki, czyli ktoś, kto to mierzy, weryfikuje. To musi być osoba, która sobie zdaje z tego sprawę, że luz, luz na panewce jest ważny, czy on jest trzy i pół czy cztery i pół setki. Setka niedużo, ale dla silnika to jest bardzo dużo, bo to będzie, czy silnik przejedzie piętnaście tysięcy, czy sto piętnaście tysięcy.
Dlatego, jak w większości naszych materiałów, podkreślam jeszcze raz istotę roli mechanika w całym procesie. Czyli to mechanik ma znać luzy, to mechanik ma wiedzieć, czego oczekuje po centrum obróbczym i co ma być jak wykonane.
Człowiek jest kluczowy. Mhm.
I to mechanik w konsultacji z centrum obróbczym decyduje o tym, czy coś puszczamy dalej, czy jesteśmy w, elemencie, w momencie takim, w którym dyskwalifikujemy taką głowicę, ona już jest niestety wartością złomową.
Czy naprawiamy?
Oddajemy ją na skup aluminium i to jest jedyny zysk, który z niej mamy, tak? Natomiast to jest w roli mechanika.
Niestety tak się zdarza, zwłaszcza przy pęknięciach.
To jest w roli mechanika, bo centrum obróbcze zrobi nam wszystko. Dorobi nam panewki, dorobi nam prowadnicę.
Jak trzeba, wymieni gniazda.
Wszystko. Jakby, jak to mówią, sky is the limit i zasobność portfela klienta praktycznie.
Naprawdę da się dzisiaj dużo zrobić. To musi być ekonomicznie tylko uzasadnione. Tak, to jest limit.
Nawet odlew zrobimy takiej głowicy, nie ma problemu. Zamówimy go, zrobimy,
To już bogaty klient, tak.
ale jest to do zrobienia. To nie jest to, że tego się nie da zrobić.
Jest do zrobienia.
W dzisiejszych czasach na C N C zrobimy taką głowicę, odlejemy ją, mnóstwo innych rzeczy jesteśmy w stanie ogólnie zrobić na dzisiejszym rynku.
Robi się to właśnie w motorsporcie. Znowu zmierzasz w moją stronę motorsportową.
To będzie, doczekasz się, spokojnie. <laughs> Ja wtedy sobie usiądę z boczku i będę słuchał jak mantrę. Eee... I wybiłeś mnie, wybiłeś mnie. Dobra, e, możemy wszystko wykonać, możemy wszystko zrobić, możemy wszystko wykonać. Kwestia oczywiście ekonomii i opłacalności, tak? E, przechodzimy co? Przechodzimy do procesów obróbczych tak naprawdę.